Witam w 8. odcinku Krówki. Nie planowałam nagrywać tego odcinka w plenerze, ale jest burza, deszcz, nie wiem co jest, ale jest coś, co sprawia, że u mnie w domu nie ma prądu. U mnie na wsi nie ma prądu, po prostu ktoś piernie i wyłączają prąd, tak na wszelki wypadek. Zaczynamy. W zasadzie to miałam bardzo poważny film, ale stwierdziłam, że mój wygląd nie pozwala mi na mówienie o tym filmie, dlatego wybrałam po prostu komedię. Jedną z moich ulubionych komedii są Kelnerzy. Dlaczego? Ponieważ ja mam bar, ja pracuję w barze, teraz nawet jestem w tym barze na dworze i wiem, jak jest w kuchni, wiem, jak jest za barem i wiem, że ten film jest bardzo... Ten film po prostu niszczy. Tylko osoby, które pracowały w kuchni lub w restauracji, zrozumieją kelnerów. Niektóre sceny są tak śmieszne, po prostu przeboskie. Wstydzę się mówić, bo niedaleko siedzą ludzie i patrzą tak na mnie w krowim przebraniu. Tak, jest dziwne. Boże, co oni myślą? Że jestem szamanem? Nie mam dowcipu. Nie mam dowcipu. Zaraz pójdę do kuchni i spytam, czy znają jakiś dowcip.
Dlaczego Chuck Norris nie lubi dzieci? Bo zbyt długo się gotują.
Nie.
<laughs> Chuck Norris uczy kamienie, jak być twarde.
Pomysł na ulubieńca tygodnia podsunęła mi jedna z moich widzek i uważam, że naprawdę Milka ma super opakowanie, bo krowa to zawsze było najlepsze zwierzę na świecie. Tak jestem przebrana za krowę, tak jestem dziwna. Tak. Zuzia dorośnij, Zuzia dorośnij. Tylko nie chciałabym faworyzować Milki, chociaż naprawdę jest pyszna, ale lubię też inne kinderki i w ogóle także nazwę ulubieńca czekolada, ponieważ czekolada mogłaby na mnie spływać dzień i noc. Czekolada to nasze życie. Każdy kocha czekoladę. Jest tam ktoś, kto nie lubi czekolady? To już lubi. Czekolada jest jak narkotyk. Czekolada jest jak marzenie, jak zimowy dzień. Kocham zimę i uczucie nart pod swoimi stopami. Czekolada jest dobra. Odpowiedzi na pytania nagrałam dzisiaj, w środę, rano, teraz, w domu. Okej. Jaki jest twój ulubiony serial? Ostatnio oglądam bardzo dużo seriali, ale powiem, że Pamiętniki Wampirów, bo tak od wielu lat to oglądam, jestem przywiązana. Nie stresuje cię ta presja? Przed każdym odcinkiem bać się, że coś nie wyjdzie? Planujesz je w ogóle? PS, świetna jesteś.
No, odcinki planuję, to wiadomo, no przygotowuję się do nich dosyć starannie. A jeśli chodzi o presję, to tak, definitywnie tak. No, jest stres. Jeśli ja po prostu nie chcę was zawieść, nie chcę zawieść moich widzów, chcę, żeby każdy odcinek, wszystkie vlogi były coraz lepsze, żeby zaskakiwało i wiadomo, że jest cały czas ten stres. No, ale gdybym miała mieć w przyszłości taką pracę związaną z tym YouTube'em lub ogólnie związaną z filmem, to byłoby spoko, bo wynagradza mi ta miłość do filmu wszystko. Czy jeśli pojedziesz na wakacje, poinformujesz nas kiedy i gdzie? Nie pojadę nigdzie na wakacje, może na jeden dzień albo na dwa z Olgą gdzieś i no jasne, że was poinformuję. Na blogu, na Instagramie, jesteście na bieżąco. Meruś i Olga stoją nad przepaścią. Kogo uratujesz? Możesz wybrać jedną istotę. To są po prostu pytania. Czekałam. To są połowa waszych pytań. To są pytania, kogo byś wybrała z płonącego wulkanu. No takie naprawdę same takie psychiczne. Wy jesteście psychiczni. Wy każecie mi wybierać pomiędzy matką a ojcem, psem, a jako... Dajecie mi dwie osoby, które kocham i teraz mam wybrać, które kocham bardziej. Nie będę odpowiadała na to pytanie. Sama bym skoczyła w przepaść. Będzie jeszcze bardziej psychicznie. Mieszkasz w bloku czy w domku? W domku. Ile masz wzrostu? 1,73 m. Słuchasz metalu? Czasami mi się zdarza, parę zespołów metalowych lubię, ale zazwyczaj czegoś innego, rocka czy coś takiego. Jeśli Mercy, Olga i Jared skakaliby z balkonu, kogo pierwszego byś uratowała? No po prostu znowu. No, cały czas te pytania. Nikogo bym nie uratowała, sama bym z tego balkonu skoczyła. Jedna rzecz, którą wzięłabyś na bezludną wyspę. Rzecz, nie człowiek. Łóżko. Definitywnie łóżko. Umarłabym na łóżku, spałabym cały dzień. Łóżko jest bardzo ważną rzeczą w moim życiu. Piosenką tygodnia jest zespół, który był supportem Marsu w Monachium i widziałam na żywo, jak grają, więc naprawdę potwierdzam, grają rewelacyjnie i mówię, ach, muszą być raz w mojej króweczce i wybrałam piosenkę Yumi at Six, Room to Breathe. Ostatnio dajecie mi bardzo przydatne i pożyteczne wyzwania. Nie wiem, o co chodzi, ale dziękuję, dbacie o mnie. Tak, w tym tygodniu wykąpaję Merusia. Kąpię Merucha w kranie.
Meruśko, cichutko, ja wiem, ty nienawidzisz. Ktoś pytał, czy Meruch lubi kąpiele. No niestety nienawidzi. Teraz będzie się szorpał pewnie. Ej, będzie miło! Będzie miło, naprawdę będzie miło! Ojej, ojej! O, już zaczyna się! Ciii. Meruśka, cii, cii. To jest tylko woda! Meruś! Patrz, jaki szamponik dla piesków. Patrz, woda nie leci, a cię całego wyszerubruje. Dostanie zabawkę, naprawdę. Ogonek jest długi, ale śliczny. Jezu, a co ty robisz dzisiaj? Czy ty dzisiaj masz jakieś nerwice? Jaka fajna woda! Meruch! Meruś, zachowujesz się jak osioł, wiesz? Już.